Cześć, tu Mamek, zapraszam na Weather Machine. Pokażę Wam najpierw, jak przygotować grę. A więc grę mamy już, jak widzicie, przygotowaną. Za chwilę Wam wszystko pokażę, jak to się wszystko działo. Tak, grę mamy podzieloną na 5 sekcji. Raz, dwa, trzy, cztery i piąta sekcja, gdzie nie mamy wstępu. Każdy z graczy ma swoją planszetkę, oczywiście swój kolor. A więc zaczniemy tutaj od rządowego. Mamy tutaj żetony, które układamy losowo, tak? Żetony są dwustronne. Mamy żółtą stronę, tak, i niebieską. Sobie je układamy tutaj losowo. Do tego znacznik nasz kładziemy do góry oczywiście na pierwszym wolnym miejscu. Znaczniki książki dokładamy w ten sposób, żeby pasowały. I trzy te piony rządowe, tak? Następną sekcję mamy tutaj. Tą sekcję w zależności na ilu gramy, tyle książeczek tutaj układamy. Jeśli gramy na dwóch graczy, odkładamy po jednym. Do tego tasujemy sobie tutaj te żetony. One mają 1, 2, 3. Z trójki odkładamy losowo wybrane. Trójka wchodzi na dwójkę, dwójka wchodzi na jedynkę. Obracamy do góry nogami i sobie rozkładamy, tak? Rozkładamy sobie po kolei. Jedno idzie tu, drugie idzie tu. Robocik idzie w to miejsce, które pokazuję tutaj na stosie, tak? Czyli w ten sposób. Jeśli gramy na więcej graczy, robociki są z boku. Jeśli gramy tak jak tu na dwóch graczy, robociki zajmują miejsca. Kłódki układamy tutaj z boku i oczywiście nasz znacznik do góry na torze. Ostatnia sekcja, tu jest sekcja pogody. Mamy trzy kafle z każdej pogody. One są ponumerowane, tak? Ładnie je sobie sortujemy. Jedynki wchodzą tutaj. Tak samo różowe książeczki kładziemy w ten sposób, żeby pasowały do pogody. Nasz znacznik oczywiście także ląduje na torze. I mamy praktycznie tutaj tą sekcję przygotowaną. Następnie sobie układamy tutaj koła zębate z boku, tak. Mamy tutaj nasze kafle do pobrania. Układamy je w dwóch równych rzędach. Jeden jest odkryty, drugi zakryty. Jeśli ten pierwszy się skończy, no to ten drugi z automatu będzie wchodził. Do tego znacznik inicjatywy, tak. Tutaj chemikalia, ja na to mówię miksturki, sobie układamy po kolei, tak, wszystkie pola zajęte. Znacznik rundy, tak samo jak znacznik inicjatywy, musi się zgadzać. No i w tej kolejności, którą jesteśmy, tak sobie tutaj układamy naszych profesorków, tak. Profesorek zaczyna także z jedynki i byśmy mieli wszystko przygotowane.
Jeśli chodzi o planszę. Teraz planszetkę troszkę inaczej tutaj nie zmieściła mi się ona w kadrze, także też postaram Wam się ją pokazać jakoś, jak się układa. A więc tak, mamy ją już przygotowaną, jak widzicie. Wszystkie robociki są na miejscach, wszystko tutaj się zgadza, tak? Żetony. I teraz Wam wszystko pokażę, jak się to układa. Robociki układamy w tym miejscu, tak? Każdy z robocików ma swoje miejsce. Następnie tutaj te żetony układamy w tych miejscach, które są wyznaczone taką kropkowaną linią. Następna sekcja tak samo, tutaj znaczniki sobie układamy tak samo, jak jest kropkowana linia. Do tego cele końca gry. Są cztery rodzaje, każdy bierze swój zestaw, chyba że już tak troszkę mamy ograną grę, sobie jedziemy draft, który jest przedstawiony w instrukcji. I tak by wyglądała nasza planszetka gracza na początku gry. Następnie każdy z graczy sobie losowo tutaj bierzemy, tak? Losujemy i dokładamy sobie to do naszej planszetki. Tak samo bierzemy po jednym kole zębatym i sobie losujemy. Ja wezmę po prostu niebieskie, tak? I to sobie dokładamy do naszej planszetki, czyli dokładamy sobie to tu i koło zębate w tym miejscu. W tym miejscu będziemy kłaść chemikalia, w tym miejscu będziemy kłaść robociki, a w tym miejscu koła zębate. Tu będziemy układać sobie te kafle, tak? W ten sposób, że kafle będą dochodzić tutaj w trzech rządach, czyli raz, dwa, trzy. Nigdy nie mogą wyjść za pole. To i to, tak? Będziemy sobie układać. Także zasada dokładania kafelków jest taka, że możemy sobie dokładać ten kafelek w taki sposób, tak? Czyli w tą stronę będzie się rozciągał. Ale jeśli chcemy tu dołożyć, to muszą się te tutaj dwa symbole zgadzać, tak? Czyli na przykład tutaj, jak widzicie, już nam się nie będzie zgadzać. I oczywiście raz położony kafel już nie może być przełożony. W naszym ruchu będziemy przeprowadzać akcję od jedynki, dwójki, trójki i czwórki, tak? Jedynka to są żetony, których na razie nie mamy. Dwójka to jest po prostu umieszczenie naszego profesorka w innym miejscu, które zajmujemy, czyli musimy się przemieścić, najprościej mówię. Następnie wykonujemy akcję, czyli przesuwamy sobie tutaj te nasze żetoniki. Co ważne, ten ostatni żetonik jest żetonem Jokera, tak, czyli zastępuje każdy inny. No i czwarty, jeśli pobierzemy książeczkę, tak, musimy ją umieścić na koniec naszej rundy tutaj w tym danym miejscu. No i oczywiście, jeśli zakryjemy jakieś miejsce takie z tym symbolem, dostajemy natychmiastowy bonus. Mamy także dodatkową akcję w czasie naszej tury, tak, jeśli tutaj coś nam będzie brakować, tutaj mamy przedstawione. A więc za 3 tutaj te zasoby jakieś pozyskujemy Jokera, oczywiście tego Jokera od razu wykorzystujemy. Następnie za 2 będziemy sobie mogli podmienić koło zębate na jedno z zasobów, które jest, na inny kolor, po to, żeby je od razu w tej rundzie wykorzystać. I tak samo tutaj mamy te miksturki, które będziemy od siebie brać i wymieniać na jakieś, które są w zasobach, tak? Za to wszystko będziemy płacić po 2. Tak, jeśli wymieniamy miksturki, to w ten sposób, że bierzemy, oddajemy na najbardziej na prawo, tak? A bierzemy tą miksturkę najbardziej na lewo. Pokażę Wam pierwszą sekcję, o co tu chodzi. Mamy niebieski żeton, przewracamy go na drugą stronę i dostajemy bonus, czyli w tym wypadku robocika, który idzie w to miejsce, tak? Żółtych oczywiście nie przewracamy. Drugą opcja to jest żeton inwestycji. Żeton inwestycji oddajemy i możemy zrobić jedno albo drugie. Możemy sobie wziąć jedno z zadań, jeśli je będziemy wykonywać, tak? Zadania mamy opisane oczywiście w instrukcji. Zadania możemy sobie wziąć. Oczywiście zadania są przypisane do koloru. Jeśli bierzemy zadania, kładziemy sobie w odpowiednie miejsce. Otrzymuję ten bonus, który tam był, czyli koło zębate, tak? I na koniec gry będę za to punktował. Druga opcja, czyli ta tutaj niżej, jest obrócenie tego żetonu i będziemy punktować na torach inwestycji, czyli na tych torach. Tak, te tory są proste. Tutaj dostajemy po prostu to wszystko, co jest na lewo od nas, tak? Czyli w tym momencie mógłbym się przesunąć, dostać surowiec i jedno podniesienie. Tu mamy tak samo, tak? Dostajemy to, to, to. Ostatni, czyli ten środkowy, troszkę inaczej działa, bo jeśli jesteśmy tu, dostajemy te jokery. Plus wybieramy sobie jeden z tych torów i dostajemy tam także bonusy w zależności gdzie jesteśmy. Dodajemy tutaj tą cyfrę, czyli w tym momencie 2, czyli powiedzmy, że tutaj 2 bym dostał, czyli bym dostał tą menzurkę plus jakiś surowiec tutaj. Gra składa się z kilku faz. Pierwsza faza to po prostu będziemy sobie układać naszych ludków, wysyłać według tej inicjatywy. Druga faza tutaj jest sprawdzanie robocików, czy coś się pozmieniło, czy odpalamy maszynę, czy tutaj się coś naprawiło. No i ostatnia faza, jeśli tutaj mamy tego profesorka, on będzie nam dawał punkty. A gra się zaczyna w ten sposób, że przed wykonaniem wszystkich akcji, czyli rozpoczęciem praktycznie gry, mamy taką fazę przygotowawczą. Ja na to mówię po prostu jest, startujemy stąd i wykonujemy stąd akcję. Teraz Wam powiem, jak to działa. Później jak będę omawiał wszystkie te akcje, nie będę wracał już do tego, bo w tym momencie Wam przedstawię, jak to działa. A więc jeśli jesteśmy w tej lokacji, mamy kilka rzeczy do zrobienia. Za ten surowiec dostawy bądź ten jokera możemy wykonać tu za jeden, po prostu będziemy przesuwać nasz znacznik do przodu, tak? Jeśli to byliśmy żółtym, to wypychamy tego fioletowego, tak? Później jeśli będzie tutaj zakończona ta runda, będziemy sprawdzać, to się tutaj zmieni, to za jeden ten znacznik dostawy będziemy robić, za znacznik tutaj w zależności skąd będziemy brać naszego tutaj ludka, w zależności którego sobie robocika wybierzemy, tak? Te są za 1, 2, 2 i 3. Te, żeby tutaj mieć, musimy odblokować sobie zdolność, czyli musimy mieć 6 robocików pobranych albo 5 książeczek tutaj wsadzonych. Następne jest 9 i 8, tak? Bierzemy sobie tego jednego robocika, odkładamy go sobie na wolne miejsce. Oczywiście musimy za niego zapłacić, czyli jeden płacimy tu. Zdobywamy od razu to, co tutaj było z boku, czyli jeden surowiec, który tutaj był przedstawiony. I to praktycznie cała akcja. Następna akcja to jest pobranie sobie tego żetonu, tak? Czyli znowu za jeden dostawy będziemy brać ten żetonik, tak? Żetonik bierzemy sobie stąd bądź stąd, w zależności gdzie tam nam pasuje, tak? No i oczywiście go będziemy sobie dokładać do naszego, no i oczywiście go będziemy sobie dokładać tu do naszego laboratorium, tak? Tak, żeby oczywiście pasował, tak jak Wam przedstawiałem wcześniej. No i ostatnia opcja jest kupowanie tutaj tych chemikalia. W zależności co chcemy robić, to bierzemy sobie takie chemikalia. Tu mamy strzałeczkę, że za jeden oczywiście dostawy możemy sprzedać, bądź sobie kupić, tak? Jeśli sprzedajemy, to dostajemy znacznik dostawy, jeśli kupujemy, oczywiście musimy zapłacić. Tu są za 1, tu są za 2, tu są za 3, tak? Czyli po prostu bierzemy sobie pierwsze wolne z lewej strony i wkładamy w nasze wolne miejsce, tak? Tu oczywiście, jeśli dołożę gdzieś tutaj tak, żeby się skombowało, czyli powiedzmy, że tak bym miał, to bym mógł sobie tutaj też położyć. Przedstawię Wam akcję teraz, jak się poruszamy tutaj. Jeśli idziemy sobie ludkiem, czyli będziemy szli tutaj na rządowy, w pierwszej rundzie nie możemy iść na tej pierwsze miejsce, a później jest to dowolne, tak? Jeśli idziemy na to miejsce, dostajemy zasób, który jest tu przedstawiony oczywiście, który zakrywamy, czyli w tym momencie tą chmurkę. Jeśli by nasz przeciwnik poszedł w to samo miejsce, dostaje zasób za każdego gracza po lewej, tak? Czyli w tym wypadku by dostał 1 i 2 te zasoby. Jeśli jeszcze by był tutaj profesorek, w tym wypadku dostaje jeszcze jokera za profesorka, no a profesorek ucieka, ale to za chwilę Wam przedstawię, jak to działa, tak? Jeśli będziemy przechodzić do pierwszej lokalizacji, tutaj będziemy troszkę inaczej to działa, ponieważ tu musimy zapłacić za każdego po lewej stronie ludka, który jest.
jeden surowiec, tak, czyli troszkę inaczej niż w tych trzech pozostałych lokalizacjach. Jeśli wchodzimy do lokacji, gdzie jest profesorek, wywalamy go, on idzie zawsze na pierwsze wolne miejsce, tak? I zawsze robocik tutaj sobie będzie szedł. Na dwóch graczy, jeśli go wywalamy, on będzie nam porywał pogodę zgodną z tym, co tutaj jest, czyli w tym momencie on by porwał to, przeszedł sobie tu. Jeśli przyjdziemy tu, tu on nie będzie porywał, bo tu ona spada, jeśli nie jest uruchomiony tutaj projekt, tak? On będzie sobie szedł tu, no i stąd będzie szedł na piąte miejsce. Czyli jeśli idziemy, dostajemy tutaj bonusik. To pierwsze miejsce daje nam możliwość wykonywania dwóch akcji, a pozostałe wykonania jednej akcji. Akcje, jakie tu możemy wykonać, czyli jedna z dwóch, tak? Chyba że jesteśmy na pierwszym miejscu, możemy dwie wykonać. Za każdą musimy zapłacić. Tutaj mamy surowiec, jaki płacimy, czyli tu jest ten łepek, czyli ten niebieski surowiec. Tu mamy koszt 1, tu mamy koszt 2. Jeśli robimy tę akcję, wykonujemy ją według tych kroków. Pierwsze przesuwamy się na torze, tak? Następnie musimy mieć robocika u siebie, kładziemy robocika na dane miejsce. Dane miejsce jest o tyle ważne, że musimy zapłacić teraz część, bo bierzemy ten żeton, dokładamy do siebie do planszetki, tak? No i na końcu z tego rządu bierzemy sobie tę książeczkę, tak? I to były wszystkie z tej pierwszej akcji. W drugiej akcji płacimy oczywiście 2. I teraz mamy taką opcję, że przekręcamy sobie jeden żeton, który będziemy wykorzystywać. Dostajemy na krzyż surowce, tak? Czyli w tym momencie dostaniemy dwie książeczki. Plus mogę sobie wziąć jeden zasób tutaj najbardziej z lewa, jaki jest do siebie, jeśli mam oczywiście miejsce na niego, tak? W następnym ruchu, jeśli któryś z graczy by wszedł tutaj i chciałby ten żółty żeton, jeśli będzie pobierał go do siebie, będzie go obracał na stronę niebieską. Co ważne, nie możemy mieć dwóch takich samych żetonów, czyli jeśli pobrałem robocika, tego robocika już nie będę mógł pobrać. Jeśli zapełnimy tutaj wszystkie miejsca, tak, naszymi bocikami, każdy z graczy będzie dostawał 3 punkty, czyli w tym momencie dostałbym 9 punktów. Ten żetonik będzie szedł na pogodę, tak? Jeśli te dwa miejsca są wypełnione, to znaczy, że ta pogoda jest naprawiona. Żaden z graczy nie może mieć dwóch tych żetonów w tym miejscu, tak? Przeszliśmy fazę pierwszą, drugą, trzecią, no i czwarta faza, po prostu będziemy wkładać tutaj sobie te nasze książeczki w dane miejsce. Tu w tym pierwszym po prostu będę się ekstra przesuwał na torze. Następną opcją, czyli tutaj to pole Wam wytłumaczę, będziemy sobie przeskakiwać, tak? Zasada dostawania tych bonusów jest taka, że tu dostajemy ten bonus, tu dostajemy ten bonus, tu dostajemy ten bonus po prostu. Płacimy menzurką, tak? I tak samo mamy 1 i tu 2 musimy zapłacić. Idąc tu, czyli te pierwsze wykonujemy, standardowo przesuwamy się na torze. Teraz musimy mieć robocika i dane chemikalia, która tutaj będziemy sobie wkładać, tak?
Jeśli wkładam na przykład tu, tak, muszę zapłacić zielonym, po prostu kładę zielony, z tym, że jak tutaj kładę, czyli zużywam tutaj, nie dostaję tutaj pieniążków, tak, to trzeba pamiętać. Jeśli nie mamy, możemy tutaj oczywiście sobie zrobić tą podmiankę za dwa surowce, tą akcję dodatkową. Jeśli byśmy chcieli iść tutaj niżej, po prostu wypychamy tego robocika Lacerty, tak, tego tutaj profesorka, który jest. Jeśli by były wszystkie zajęte, to wtedy ten robocik by sobie szedł tu, jeśli go wypychamy. Ale tak to mniej więcej działa w tym pierwszym etapie, tak? Z tą różnicą, że nie dostajemy tych żetonów, tak? Tutaj dostaliśmy ten żeton, tu także będziemy dostawać, tu nic się nie dzieje, po prostu kładziemy robocika. Taka uwaga moja, jeśli chcemy tutaj efektywnie jechać sobie, zawsze musimy patrzeć, która z tych pogód będzie tutaj aktywna w przyszłej rundzie, w której będzie się aktywować, czyli tu, jeśli mamy pierwszą rundę, ten robocik odpala dopiero ten kafel, tak? W tej rundzie mamy słoneczko, czyli ten kafel, wiatr i wodę, tak? Które będą aktywne. Też musimy zwrócić, czy dany rząd będzie zapełniony, czy po prostu sami go chcemy zapełnić. Dopiero później będziemy dostawać punkciki za to, ale to Wam za chwilę opowiem, jak to wygląda. Druga opcja jest wykonywana tylko wtedy, czekajcie sobie, tylko wezmę żetony, które są potrzebne. Czyli tak, druga opcja jest wykonywana tylko w momencie, kiedy mamy dany rząd zapełniony. Co tutaj się dzieje? Jeśli mamy wszystkie, tak, czyli mamy wszystkie, przesuwamy ten żetonik tutaj, dostajemy bonus, oczywiście ten, który tutaj był. Do tego dostajemy punkty. Punkty dostajemy w ten sposób, że w zależności ile tutaj mieliśmy tych żetonów, tak, czyli w tym momencie bym dostał 6 punktów, tak, za tą publikację. No i dostajemy standardowo ten żetonik inwestycji, tak? I tak by to tutaj wyglądało. Następnie, jeśli nie jest odblokowana kłódka, odblokowujemy kłódkę i tutaj za jeden ten zasób Jokera możemy odblokować sobie i zapunktować jeszcze. Tak i tak to się odblokowuje, ale możemy zapunktować, czyli 3 punkty możemy w ten sposób zapunktować. W dalszej grze, jeśli mamy już odblokowany ten zasób tutaj, możemy przykładowo odrzucić jeden żeton, żeby wziąć ten żeton czarny, czyli publikować za dwóch. Żeton czarny nic nam nie daje, ale po prostu możemy przesunąć sobie już ten żetonik, tak? I to by były praktycznie wszystkie akcje, jakie tu możemy wykonać. Następna opcja, jaka jest, czyli przeskakujemy tutaj w to ostatnie pole. Mamy do zapłaty 1 albo 2, w zależności co będziemy robić. Oczywiście dostajemy bonusik za miejsce, tak?
Robimy tą pierwszą akcję, tutaj wysyłamy ludzika, tak? Czyli standardowo tu mamy wszystko pokazane, przesuwamy się raz na torze. Jeśli musimy mieć robocika u siebie, oczywiście w zasobach, kładziemy go na dane tutaj pole, dostajemy ten bonus, no i oczywiście musimy zapłacić tutaj chemikalia, tak? Akcje na dole mają jeszcze dodatkowy koszt, którym będziemy tutaj musieli opłacić, tak? Są one o tyle cenne, ponieważ dostajemy tutaj robocika za darmo, z obojętnie z jakiego miejsca oczywiście, tak? No i na końcu bierzemy sobie żetonik, tak, który będziemy sobie umieszczać. Jeśli by nie było tego żetonika, tak, bo są dwa żetony, a trzy miejsca, będziemy brać kafelek inwestycji. No i oczywiście jeśli by nie był ściągnięty kafel wiatru, w tym momencie jest ściągnięty, mamy możliwość go odblokowania. I oczywiście zapłacenia tutaj jednego jokera, żeby dostać 3 punkty, tak? Druga opcja, tak, oczywiście jeśli jest odblokowana książeczka, mamy tutaj żetonik, możemy sobie położyć, dostajemy od razu bonus tutaj, jaki zakryliśmy, czyli w tym momencie 2 punkty bym dostał. Następnie sobie tutaj będziemy punktować, tak, punktujemy w ten sposób, że dostajemy 2 punkty za każdą naszą część, którą mamy. Bądź możemy tutaj wykorzystać też robociki, tak? Czyli patrzymy, jakie tutaj części są nam potrzebne. Czyli w tym momencie potrzebujemy jeden niebieski, dwa zielone, plus każdy tutaj kafelek, który jest dodatkowo, czyli ten z pogody, która nie wyszła, będzie nam tutaj generował dodatkowy koszt. Tak, jeśli by był ten, by miał jeszcze zielony i ten czerwony, w tym momencie miał jeden, czyli musimy zapłacić czerwony, niebieski i dwa zielone. Teraz, jak tu będziemy punktować? Punktujemy za każdą część 2 punkty, tak, którą wydamy. Robociki mogą nam przygotować część, czyli nie musimy jej wydawać. Jeśli jest robocik jakiegoś gracza, on może nam przygotować, on dostanie 2 punkty za to, tak? Za każdą część, którą wydajemy, mamy 2 punkty, ale jeśli mamy tu na przykład, byłby tutaj żółty robocik, powiedzmy, że to użyję jako żółty robocika, żebyście wiedzieli, mogę użyć zielonej, albo mogę po prostu zlecić mu wykonanie tej zielonej, on dostanie 2 punkty za to. Teraz, jeśli używamy części, tak, będziemy odrzucać wszystkie części w rzędzie, tak? Czyli tą białą też byśmy odrzucili. Ale mamy taką możliwość zamienienia gdzieś na dostępne miejsce te części, które nie będziemy wykorzystywać za darmo, tak? Czyli tą bym mógł sobie przesunąć tu. Teraz nasz robocik stoi na niebieskim miejscu, czyli mógłbym sobie niebieską zamienić z nim, tak? I odrzucić w ten sposób tylko te, które potrzebuję, czyli bym dostał 2 punkty, 2 punkty, 2 punkty, plus robocik mi zapewniłby 2 punkty. Następnie ostatnia rzecz, czyli bierzemy sobie żetonik, tak, który będziemy sobie mogli później wykorzystać, tak. Jeśli mamy 3 takie żetoniki, zdobywamy Nobla, czyli Nagrodę Nobla, czyli aktywujemy koniec gry.
I jeśli tutaj mamy wszystkie miejsca zajęte, to będzie schodziło. Troszkę poprawiliśmy, uratowaliśmy pogodę. Jesteśmy po sekcji A, teraz przechodzimy do sekcji B. Tutaj są dwie opcje, albo maszynka nie odpala, albo odpala. W pierwszej rundzie Wam na pewno nie odpali, ponieważ ten kafel, na którym startował ten robocik, jest tu, czyli się nic nie zgadza, maszynka nie może odpalić, ten robocik sobie przejdzie dalej, nic się nie dzieje. W drugiej rundzie, jeśli będzie też odpalana maszynka, w tym momencie także maszynka by nie odpaliła, ponieważ brakuje tutaj robocika, ale kafel się zgadza, tak? W tym momencie my możemy wrócić tego robocika do naszego zakładu tutaj, jeśli mamy wolne miejsce. Jeśli nie mamy, musi wrócić na miejsce tutaj, z którego będziemy go później musieli kupić. Bądź możemy go zostawić w tym miejscu, nie ruszać. Robociki profesorka odpadają, tak? No i ten kafel odpada, to się wszystko przesuwa i to idzie sobie tutaj, tak? Na dwóch graczy jeszcze odpada ten kafel. Jeśli byśmy mieli taką opcję, że tu byłby ten robocik jednak, tak? Czyli w tym momencie mamy tą drugą opcję, czyli eksperyment działa, tak? Mamy cały zapełniony, do tego mamy kafelek, który tutaj jest, odpowiadający, gdzie jest ten robocik, czyli wszystko się zgadza, możemy tutaj odpalić. Każdy z graczy, w zależności od toru inicjatywy, będzie decydował, czy płaci tutaj ten koszt na kaflu i dostaje punkty plus bonus, czy nie. Tak? Jeśli płaci, tak, no to płacimy ten zasób. Teraz w zależności ile miał robocików, tyle punktów dostaje, czyli ja miałem tutaj dwa robociki. One wracają na kafelek, jeśli nie mamy standardowo, wracają na pole, w które później będziemy musieli je kupić. I mogę dostać w tym momencie 10 punktów. Do tego dostaję surowce, czyli dostaję dwa koła zębate albo kafelek inwestycji, tak? Na końcu, tutaj mamy też napisane, dostajemy sobie ten żeton, który później wkładamy oczywiście sobie. Jeśli żetony się skończą, dostajemy po prostu taką nagrodę. Ten kafel będzie nam spadał. Do tego na końcu będzie nam wchodził tutaj kafel tej pogody, którą właśnie zepsuliśmy, czyli tu się coś będzie zmieniało. Jeśli tam by były kafle i ktoś by tam sobie coś zaczął, one będą spadały. Jeszcze jakby tutaj była sytuacja, gdzie mamy dwie takie same pogody, które odpalają, zawsze będziemy odpalać tą pogodę, która jest najbardziej na prawo. I tak by wyglądały wszystkie akcje, które mamy. Teraz mamy fazę C, tak, A przeszliśmy, B maszynkę wystartowaliśmy. Faza C jest taka, że jeśli tu ktoś zmienił kolejność, będziemy ją sobie zmieniać, tak? A jeśli jest tutaj profesorek, będziemy dostawali bonusy z naszych planszetek, tak, czyli te robociki, które odsłoniliśmy, będziemy teraz dostawać wszystko. No, profesorek wraca na pierwsze miejsce.
Gra się będzie toczyła tak długo, aż ktoś nie weźmie tego żetonika, aż nie będzie zapełniona tutaj cała ta planszetka, bądź ta cała planszetka robocikami nie będzie zapełniona, bądź jeśli wyjdzie ostatnia tutaj pogoda, wejdzie do gry, gra się będzie nam kończyła. Jeśli to zakończenie nastąpi, rozgrywamy sobie jeszcze jedną rundę. Oprócz fazy C, tak, będziemy sobie grali jeszcze jedną dodatkową rundę i gra się będzie kończyła. Na końcu gry możemy jeszcze wsadzić te kafle, które tutaj mamy, tak, po to, żeby zapunktować. Możemy także sobie odrzucić ten żetonik, żeby wsadzić sobie jeszcze jakiś kafelek, żeby zapunktować, bądź go przewrócić, żeby pobrać z torów fundacji, tak. Za każdy kafel, który tutaj mamy, spełniamy warunki, dostajemy 5 punktów. 5 punktów dostajemy za kafel Nobla. No i oczywiście w zależności jak daleko tutaj doszliśmy, mamy punkty zwycięstwa i to by były praktycznie wszystkie punkty, jakie możemy zdobyć. Jesteście po zasadach, widzieliście mniej więcej, o co chodzi w grze. Postarałem się ciut bardziej dokładnie Wam ją wytłumaczyć. Chciałem dwa filmiki zrobić, ale stwierdziłem, że w tym jednym się wyrobię, niepotrzebnie tutaj dublować filmy. Jeśli gdzieś tam popełniłem bobelka, to Wam napiszę w napisach, sobie klikniecie napisy, będzie ten bobelek wyodrębniony. Jeśli Wy zauważyliście bobelka, dajcie mi znać w komentarzach, postaram się go tam właśnie umieścić w tym momencie, gdzie jest bobel. Jeśli czegoś nie zrozumieliście, także dajcie mi znać, gdzieś tam Wam wytłumaczę. Jeśli chodzi o samą grę, to tutaj wiadomo, Ian O'Toole, mój ulubiony grafik, do tego Orzełek, mój ulubiony wydawca, można powiedzieć. No i na to wszystko wychodzi Vital Lacerda, który tutaj za bardzo się nie sprawdził, szczerze mówiąc. Gdzieś tam mamy zlepek tych kilku mechanik, kilka rzeczy tutaj mi nie pasuje. Jeśli chodzi o skalowanie, na jeden nie grałem, bo nie lubię solo od Lacerty, a bardziej od Turciniego. Jakoś mi te tryby solo nie pasują. Gdzieś tam w kampanii mi także nie pasowało. Wiem, że to wszystko działa, to wszystko jakoś fajnie chodzi, jeśli ktoś to lubi, ale mi jakoś szczerze mówiąc nie podchodzi ten autor, jeśli chodzi o Turciniego. Gdzieś tam spróbuję to solo zagrać, w końcu się przełamać, może Wam nagram. Jeśli chodzi o dalej, na dwie osoby troszkę za ciężko, tutaj za dużo się dzieje, można powiedzieć, do zrobienia, żeby na dwie osoby tutaj grało. Na cztery osoby już to jakoś śmiga ten tor rządowy, plus tutaj naprawa tych pogody, jakoś tutaj łatwiej to wszystko idzie. Na dwie osoby na pewno gra się zakończy z braku kafelków.
Bo tak praktycznie każda partia dwuosobowa się zakończała. Na cztery osoby zakończyła się wzięciem tego nobla przeważnie. Gdzieś tam to się udawało. Także jeśli chodzi o skalowanie, tutaj trzy osoby to myślę, że tak jest idealnie, cztery to jest fajnie. Jeśli chodzi o samą grę, standardowa gra Lacerty, jeśli znacie, tutaj nie ma żadnego efektu wow, przynajmniej dla mnie nic się tutaj nie dzieje takiego, co by nas tutaj zaskoczyło, tak? Akcje, które się kombują, zazębiają, tak? Są akcje, które na początku będziemy robić, czyli ten tor niebieski rządowy, który zawsze będziemy tam starali się jak najczęściej iść, żeby pozyskiwać te kafle, które nam dadzą dodatkową opcję, którą stąd bierzemy kafel, później sobie możemy iść tutaj, czyli będziemy robić takie dwa ruchy w jednym, powiedzmy. Środkowy, czyli ten, gdzie jest ta przysłowiowa maszynka, tor, na którym musimy być, bo się zdobywa w miarę punkty. No i ten ostatni, który jest także ważny, najbardziej chyba tutaj, żeby zdobywać te robociki, żeby sobie je odblokowywać, tak? No i przepędzanie tego profesorka, tak jak wspominałem, na dwie osoby to przepędzanie będzie nam opornie szło, na cztery osoby on będzie fajnie zasuwał tutaj do swojego biura. Summa summarum, nie jest to zła gra, ale też nie jest najlepsza. Dla mnie to jest taka gra gdzieś tam po Galeriście, po On Mars, po Kanbanie, pomiędzy Vinhosem, tak, ale na pewno przed CO2 i przed Escape Planem, tak. Gdzieś tam na horyzoncie już jest następny tytuł od tego Lacerty. Ja mam wersję oryginalną, czyli nie od portalu, bo tutaj portal troszkę według mnie przeszarżował sceną. Zawsze brałem od Hobbitów, tutaj portal się troszkę nie sprawdził moim zdaniem. Tutaj ja dałem za grę parę stówek taniej, plus mam ten wariant solo, tak. Portal tutaj troszkę, bym powiedział, przekombinował na moje. Jeśli gdzieś tam będziecie mieli możliwość zagrać w tą grę, polecam Wam. Jeśli to miała być Wasza pierwsza gra Lacerty, to Wam nie polecam. Kupcie sobie On Mars. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.